Yo, siemanko, z tej strony Michał Foxy Games. Dzisiaj znowu gramy w Brookhaven życie i dzisiaj znowu ze mną jest Kubuś. A nie,
Siemanko.
no i nie wiem, co się, nie wiem, gdzie mój tata, czyli Kubuś. Nie wiem, gdzie jest Kuba, czyli mój tata. Nie wiem, gdzie on jest. Mam nadzieję, że nic mu się nie stało. Ej, co to było? Tam widziałem jakiś napis. Co to jest? Co? Tam widziałem jakiś napis zielony. Nie wiem, co to się stało, ale zostawiacie subik i dzwoneczki, łapeczki do góry, to lecimy z tym odcineczkiem. Nie wiem, co mam tutaj zrobić. Muszę pójść do przedszkola, ale może najpierw... Gdzie, nie mamy tu na zasadzie telewizji. O! Spadłem gdzieś. Mam nadzieję, że nikogo tutaj nie ma. Nikogo tutaj nie ma. Bo ja mieszkam sam. Oj! Pomocy! Nikogo tam nie było. Ja nawet nie spadłem, tylko to było na niby. Dobra. Nie wiem, gdzie jest mój tata. Naprawdę. I musicie zostawić 10 łapek w górę, żeby był następny odcinek. 10 <laughs> XD. Aaaa! Jakiś złodziej! Aaaa! O nie, on zabiera kasę! Bo tutaj jest tajemne przejście, zobaczcie. A! On zabiera kasę! A, B, C, D, E, F, Gun. Nie, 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 on bierze strzelbę, muszę uciekać, uciekam. Uciekam, uciekam, uciekam.
Ho, jeśli chcecie, żebym nie przyszedł do was w nocy, to zostawcie 10 tysięcy łapek w górę.
No chyba 10 tylko, bo 10 tysięcy nie da rady. Nie ma mnie nigdzie.
A raczej 1000.
Nie da rady. Ja jestem na jakiejś górze, ale nie powiem na której.
To ja sobie idę, bo i tak nie wiem, gdzie jest.
On płynie, widzę go, widzę go. Widzę go tam.
Nie mam domu, dlatego okradam ludzi.
Widzę go tam.
Okradłem bank. Już 6000 razy.
O nie.
Kupiłem za to sobie 200 desek elektrycznych.
Dobra, na szczęście jestem bogaty, idę do domu.
Teraz lewituję.
Widzowie, musicie mi pomóc, żeby jak chcecie, żeby ten złodziej uciekł, jak chcecie, żebyśmy go pokonali, musicie zostawić 10 tysięcy łapek w górę.
Żebym nie przyszedł do was w nocy.
No właśnie, też dlatego. Muszę sobie zabrać te pieniądze. Uciekam. Uciekam. Ja idę do sklepu. A w sumie to już wcześniej mi kupił, przed moim urodzeniem. Mi tata kupił kłada. Bo mama, nie wiem. Mama moja nie żyje. Ale tak naprawdę tylko w grze nie żyje.
O, dobra. Dobra, mam jedzenie dla synka. Raczej picie. Teraz mleko, robić ciapatki. Dwa razy.
Chyba jest w sklepie ten złodziej.
Jakieś Cheetosy.
O! A ja ciebie wszędzie szukałem. A gdzie ty byłeś? Co? Ej!
Szukałem tego jedzenia, bo zapomniałem wziąć.
Na rok już ciebie nie było!
Bo zapomniałem samochodu wziąć!
O matko, o matko jedyna.
Przecież to się go... To rok się idzie z naszej chałupy. Dobra, dobra.
Dobra, jeden rok później.
Banan! Słyszałem, że jakiś złodziej był.
Tak był.
W telewizji było.
Znowu. Tak, wiem. Znowu jesteśmy w sklepie już rok temu ostatnio byliśmy w sklepie, ale wróciliśmy do domu. Mam nowy fryz.
Powiedzcie.
O matko. Ej, czemu ja jestem łysy? Ja chcę mieć fryzurę jakąś.
Tu. Idę do domu.
Okej. A ja mam kłada.
I ktoś go przejechał.
Kogo?
Twojego ojca.
Nie. O nie, ktoś go przyjechał.
A Michał, ja nie leżę. O, już leżę.
O matko, ktoś go przyjechał. Jedziemy z tym na policję. W sumie tutaj jest policja. O nie, co ja zrobiłem?
Przecież on jest policjantem. Jedynym w tym mieście.
Ktoś przyjechał mojego tatę, jak pomocy. Dobra, już go zabierają do szpitala.
Putinowska wojna nie powstrzyma nas. Oj. Okej. No jedź do przodu!
Co ty nie umiesz jeździć?
No nie umiem. <laughs> Dziecko gdzieś. Ej! Papa!
Amen.
<laughs> Amen.
Teraz twój ojciec nie istnieje.
Co?
Teraz
Halo? O nie, no nie mam taty, nie mam nikogo.
chodzisz od teraz, Michał, do przedszkola.
Dobra, jadę do przedszkola. O matko! O, już jestem koło przedszkola w zasadzie.
Ale słyszałeś od pan...
O, jest nowe dziecko.
Ale dzień dobry, dziś będzie nowe dziecko.
Nowy kolega?
Tak, ty jesteś jedyny.
No w sumie. Czemu? A tam, tutaj stoi mój kład.
Ale nawet nie chodzisz do czwartej klasy, a już masz kłada.
Bo tata mi kupił.
Czyli twój tata jest głupi.
<laughs> No tak.
Bo ten,
Chociaż że on teraz nie istnieje.
bo kłada się nie powinno kupywać takiemu małemu dziecku.
Mam dopiero 4 lata.
Powinieneś mieć najpierw kartę rowerową. A nie da się jej zrobić w tym przedszkolu.
I chyba się da, bo ja zrobiłem. Już 4 razy.
Nie, w czwartej klasie się da. Tylko.
Okej.
A tego kłada ci zabiorą.
Nie zabiorę, bo teraz go schowałem. W takim miejscu, że go nigdy nie znajdziecie.
Oni w każdym z miejscu znajdą.
No chyba nie w tym, w którym ja go schowałem. To pa, ja idę na wagary.
Bo ci, co zabiorą. Dziś nie ma wagarów. Wagary można mieć od pierwszej klasy.
To ja nie chcę dzisiaj iść do przedszkola, bo ja nie chcę, bo po prostu...
Ale kolegę poznasz zaraz.
Nagrywamy odcinek! Dobra. Ej, dlaczego tutaj... Dobra.
Ale nie, bo mam tylko jedną pieniążkę.
Dobra, jeśli odcineczek wam się podobał, zostawiajcie subiki, dzwoneczki i łapeczki do góry. No to tyle. Pa, pa!